Witam wszystkich serdecznie. Lot numer pięć, koledzy. Dostałem przed chwileczką yy, gołębia. Yy, lot oporowy, wypuszczone szósta dziesięć z miejscowości Międzyrzec. Kilometrów to jest około trzysta pięćdziesiąt. Yy, wiatr u nas, jak widzicie, nie bardzo, nie ma, ale na trasie miały w dziób na całej trasie. No także, <clears throat> także proszę ja was, mamy, a tam do kolegi, proszę zobaczyć, tam poszedł gołąb do kolegi. Ładnie. <clears throat> Czyli te gołębie już są u nas, bo to jest lot okręgowy. No i tak będziemy oczekiwać zaraz, że coś może jeszcze przyleci. To, to nie jest gołąb. Koledzy, no ja spodziewam się, że dzisiaj troszeczkę ten układ się zmieni. Te wyniki, które do tej pory mieli niektórzy, to niestety no, mogą dzisiaj się srogo zawieść. Jest to inny, inny rodzaj, że tak powiem, yy, jest następny, jest następny, koledzy, jest. Czyli dobrze, w porządku. <clears throat> Cóż to przyszło? No, czterdzieści sześć, no coś by innego. Czyli przyszedł pierwszy czterdzieści jeden, drugi czterdzieści sześć. czterdzieści sześć, czyli to wszystko jest zgodnie z planem. Zawodniki na wysokiej klasy to, to one robią konkursy i są zawsze w czubie. Dziady są zawsze dziadami i na tym koniec. Koledzy, także obydwa stoprocentowe Schellensy. Miejmy nadzieję, że te zawodniki będą w tym roku również w czołówce, bo do tej pory mają komplety. Dzisiaj zrobili również. No już były, już byli w czołówce, prawda? Teraz poprawiam dzisiaj swoje yy, pozycje. No tak jak wam wcześniej mówiłem, że wszystko co jest u mnie, to się wszystko kręci wokół najlepszych lotników. Na to się nastawiam, a nic więcej yy, nie jestem w stanie tutaj zagospodarować. Czasu mało. Na ile mnie stać, na tyle to robię. Nic na siłę. Są zawodowcy, nic nie robią, tylko cały czas siedzą przy gołębiach. No i bardzo dobrze, no bo ktoś to w końcu musi się tym zajmować w sposób profesjonalny. No niemniej jednak jakość gołębi, jak widzicie, jest kluczowa w tym sporcie. Uwaga, mam teraz telefon. Tak, Franuś, widziałem.
Nie zadzwonił mi z Wodzisławia, go to zapomniał.
No, ja dostałem pierwszego pięćdziesiąt siedem, mam dwa. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No, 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 u mnie dwa seryjne. No to dobrze, no to fajnie, no fajnie, fajnie, trzymaj się. Tu kolega Antończyk melduje, że ma cztery już gołębie seryjne, wszystkie na dodatek, ale jest, jest następny u nas też. Zobaczymy, co tutaj przyleciało tym razem. Co tym razem przyleciało? To któryś z tych z dwudziestego pierwszego roku, ale który to to? A, dwudziestka. No dobrze. No tak, to wszystkie te zawodniki, które robiły zawsze, tym razem też robią. Tutaj kolega z, za tymi drzewami bardzo dobrze leci <coughs> na sprint. <coughs> Nazywa się Franek Antończyk. No, yy, duże problemy ma tam, prawda, bo yy, strasznie mu bije jaszcząb, a jeszcze na dodatek myszołowy mają tam gniazdo niemal dwadzieścia metrów od jego gołębnika, więc są wystraszane regularnie. No dzisiaj oczywiście nie, nie, nie możemy yy, mieć tych gołębi tak jak ostatnio, że one się sypały i tak dalej. No to jest lot już oporowy. Tutaj już najlepsze gołębie tylko będą robiły konkursy. Yy, takie mocne gołębie, które nie boją się tutaj <clears throat> takich lotów. Dlatego zmian na pewno będzie dużo. No mamy na razie trzy gołębie i trzy seryjne, prawda? Jest następny, jest następny. A jest jeszcze drugi, bardzo ładnie. Forma tam widać jest u nich dobra. Ale siwy, to nie, nie jest seryjny.
No natomiast jest szesnastka, widzę. Aha, no to jest dobry. Szesnasty to będzie dobre. Także jedziemy zobaczyć, które to są. Czyli jest, widzicie, szesnastka i, i sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć, czyli jest pięć gołębi i pięć seryjnych. Bardzo ładnie. No dobrze, na razie jest ok. To wszystko w czubie, będzie fajne konkursy. Ok. <clears throat> Jest następny. To słońce bije mi centralnie na, na rejestrator. Koledzy. No ten coś jeszcze formę ma za wysoką, widzę. Sobie tutaj podlatuje jak chce. Chodź, chodź, chodź. Teraz zobaczymy, co to jest za zawodnik. Już się odbił. <clears throat> A jedenastka. Jedenastka to jest nieseryjny, pierunie, to jest Figo. No, nie wsadzisz wszystkich do serii. Posłałem tylko trzydzieści sześć gołębi, zresztą ja mało gołębi posyłam, bo i hodowla nieduża. Dlatego tych konkursów nie robię jakiejś ogromnej ilości. Jeżeli ktoś posyła sto dwadzieścia gołębi czy osiemdziesiąt, to tam to wszystko inaczej wygląda. A u mnie jakość jest najważniejsza, a dalej to zobaczymy. Żeby w ogóle wygospodarować jakichś dobrych lotników, no to panowie, nie jest to taka prosta sprawa. Coś tego zaplecza trzeba mieć, trzeba je trenować, czyli wysyłać i testować, prawda? One nie muszą robić konkursów. Czasem wygląda to w ten sposób, że yy, jesteśmy Jesteśmy, panowie, niezadowoleni, ale jeżeli się zna swoje gołębie, to oczywiście patrzymy na to zupełnie inaczej. Ja na przykład, jeżeli mi roczny gołąb, czy nawet młodzik, przelatuje dobrze po konkursie tam, prawda, nie stracił się i tak dalej, więc yy, wiem, z czego on jest, to ja wiem, czego od niego, od niego oczekiwać jako dwulatki, bo te gołębie cechują się tym, że one później dojrzewa, dojrzewają i można się zawieść, prawda, bo nie tak dawno <clears throat> rozmawiał tam ze mną jeden z kolegów z Alwerii, z Pytkowica chyba tak to się nazywa. No i on po, po prostu mówi, że jest doświadczony hodowca, mówi, no jak wezmę gołębie, a nie będą lepsze, to ja to tam, to, to, nie, to, to się niczego nie nadają. Czyli on na podstawie młodych chce yy, yy, zrobić jakąś selekcję yy, i orzec, yy, jakie to są ptaki. To jest największy błąd i bzdura totalna. Tak jak widzicie, ten mój czterdzieści jeden, który się był pierwszy, to on na młotka nie zrobił ani jednego konkursu. Z ostatniego mi się lota, lotu stracił i on przyszedł pierwszego listopada. W ubiegłym roku był drugim lotnikiem oddziału, to tylko dlatego, że, yy, że po prostu nie był yy, na wszystkich lotach. No, w tym roku leci rewelacyjnie również. Ten drugi tak samo, który jest najlepszym lotnikiem w okręgu samcem, to oczywiście yy, podobna sytuacja. Za młotka tam chyba dwa miał konkursy, takie po ogonie, na rocznioka cztery konkursy. Co prawda nie był forsowany, tam był siedem razy. Prawda, o, jest następny gołąb. No a jako dwulatek, jak zaczął lecieć, no ale ja tak gołębie znam. Ja wiem, że one takie, takie są. Jak wychowa się takiego dobrego, silnego gołębia, prawda, to, to należy od niego oczekiwać dobrego rezultatu. siedem, osiem, trzydzieści pięć. No niestety w serii też nie był ten gołąb. Natomiast ten gołąb nie jest stuprocentowy Schellens, on jest gołębiem z krzyżówki. Prawda? Także jest w dwudziestu pięciu procentach z gołębi Schellens, a resztę to jeszcze moja stara krew. No, także z tych Krysumbaumów. Koledzy, no tutaj Jeszcze poczekamy chociaż na jednego gołębia i nie będziemy was więcej tutaj zamęczać, bo lot trwa i będzie jeszcze konkurs trwał trochę, bo to już jest taki opór dość konkretny, jak widać. No i zresztą na niebie jak zawsze gołębie tu przechodzą, w tej chwili w ogóle czyste niebo, nie ma nic. Więc te gołębie przelatują, ale to są pojedyncze, pojedyncze. Także tutaj mamy taką obecnie sytuację. A, jeszcze kończę wam tą myśl wcześniejszą. Panowie, jeżeli ktoś chce na przykład rzeczywiście założyć sobie jakąś hodowlę dobrą, to musi mieć, kierować się taką zasadą, którą ja tak uważam, że jest najlepszą zasadą. Trzeba wziąć od hodowcy, który, który ma linię gołębi, jedną linię gołębi, prawda, gdzie jest cała gama, baza, prawda, i one wszystkie te lotniki wychodzą z tej samej linii, to znaczy, że ta linia jest dobra. Wziąć trzeba parę gołębi, jeżeli to jest pewne, że to jest z tych gołębi, to trzeba sobie po prostu rozhodować te gołębie, a nie lotować nimi, bo one nie dadzą odpowiedzi, na pewno, na sto procent nie dadzą odpowiedzi ja, yy, odnośnie jakości, bo ten nowy hodowca to on nie wie, jakie te gołębie są. Czy one późno dojrzewają, czy wcześniej, czy one powinni robić na młode, czy nie powinny robić konkursów na młode. No różnie to, to, to wygląda. I z tej bazy po prostu trzeba selekcjonować i wy, wyselekcjonować sobie y, gołębie, gołębią drużynę. Drużynę. I to potrwa kilka lat niestety, bo no tak to musi być, bo to nie jest kwestia jednego roku, że ktoś... Natomiast ja nie, nie bardzo rozumiem tych, którzy biorą po dwadzieścia trzydzieści gołębi od kogoś tam, prawda, e, z, z różnych gołębników, z nadzieją, że te gołębie będą lepiej leciały od tych, które on ma. No to moim zdaniem to jest kolejny błąd. To po prostu takich gołębi to ty sobie też możesz nachować. I, i rezultatów z tego na sto procent nie ma. Ale zepsuć opinię idzie bardzo łatwo, no bo zaraz się będzie mówiło, że o, te gołębie nie lecą, prawda? Także tak to ja widzę, jeżeli chodzi o sprawy <clears throat> Gołębiarskie. Koledzy, no więc jak widzicie, wcale nie jest tak łatwo. Dzisiaj oporowo jest i to fest. Gołąb idzie rzadko. U sąsiada też tam poszły na początku trochę i przerwa. Także tutaj za tą, za tą górką u tego kolegi, o, on gdzieś tutaj zaraz jest, ale niestety u niego też jest kryzys, bo jeżeli do niego idą ptaki, to ja to widzę po prostu. Jest następny u nas, ale to jest gołąb niebieski, czyli to jest gołąb roczny i on jest również nieseryjny. No, ale mamy następnego, może ten seryjny będzie. O, ten się dobrze składa. A i kolor prawidłowy. Liczyć trzeba, że to jest dobry ptok. Chodźcie, chodźcie, synki, chodźcie. Idziemy zobaczyć. Ale następnym razem ja sobie tutaj... A, osiemdziesiąt jeden. Czyli to by był i dziewięćdziesiątka. No dobra. osiemdziesiąt jeden seryjny. No. Także jest ok. Jest ok. Mamy jeden seryjny, piętnaście po, drugi seryjny, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Sześć seryjnych. I to będzie na tyle. Dzisiaj konkurs dłużej nie wytrzyma. Sześć seryjnych, no w porządku. Nie jest źle z takiego lotu. Lot okręgowy. Dziękuję Wam, koledzy, za uwagę. Proszę oglądać mnie w następnym tygodniu.